Maciek, szybko chodź. Nie mogę, Dominik, jestem dziś przy biurku. Szybko, chodź, chodź, Maciek. Nie mogę, mam uczonko. Ubieraj się, Maciek. Myślisz, że to jest zabawa, a ja nie mam całego dnia. Ja nie lubię szybko. Ja lubię wolno. A ja lubię szybko. A ja lubię wolno. Ja lubię szybko. Cześć licealiści, co robicie? Chodź, jest matura.
Właśnie, może ty też nie masz całego dnia, bo matura i spanko czekają? Ale nieważne, czy lubisz szybko, czy wolno, mam dla ciebie propozycję. Stoisz pewnie przed jednym z ważniejszych i bardziej stresujących momentów w życiu, który został dodatkowo dostresowany przez trwającą epidemię i kwarantannę. I nie tylko sam egzamin maturalny może budzić w tobie wątpliwości, bo pozostają także pytania, co po nim, kim mam w przyszłości zostać, czy to mi się uda? Możesz czuć się osamotniony, a nawet osierocony w tym piętrzącym się zalewie przeszkód i wyzwań. Ale już dziś każdy duchowo osierocony maturzysta może zostać adoptowany w duchowej adopcji maturzysty. Co to takiego? To modlitewna akcja prowadzona przez Zakon Pijarów, która ma wesprzeć maturzystów w trudach związanych z egzaminem i w niełatwych życiowych wyborach. Już od teraz, aż do końca czasu matur, my pijarzy będziemy polecali Cię Bożemu Miłosierdziu na codziennej modlitwie. Może w seminarium jest nas niewielu, ale będą się za Ciebie modlili pijarzy z całej Polski. Jeśli lubisz szybko, wystarczy, że klikniesz w ten link, zamieszczony także w opisie pod filmem i zapiszesz się do naszej akcji, a my zaadoptujemy Cię do naszej modlitewnej rodziny. A jeśli wolisz wolno, to możesz włączyć się wraz ze swoimi bliskimi do modlitwy za Ciebie, za Twoich kolegów i Twoje koleżanki. Nie wstydź się także podesłać tego filmiku swoim innym znajomym maturzystom. Stwórzmy jedną wielką modlitewną rodzinę, aby już nigdy samotne stawianie czoła maturze czy życiowym wyborom nie były nikomu straszne. Pamiętaj, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam?
Kleryku, co robisz w moim domu? Wszystkiego najlepszego, maturzysto, to modlitwa niespodzianka. Dzwonię po komisję egzaminacyjną.